Wiele osób uważa, że utrata masy mięśniowej jest nieuniknioną konsekwencją starzenia się. Jednak takie przekonanie nie oddaje tego, co naprawdę się dzieje. Osłabienie często zaczyna się znacznie wcześniej, niż można by się spodziewać i nie jest bezpośrednio spowodowane wiekiem, lecz bardzo powszechną codzienną rutyną, której niemal nikt nie kwestionuje. Po przebudzeniu ciało bywa sztywne, poruszanie się wymaga nieco więcej wysiłku, a wstawanie nie jest już tak zwinne jak dawniej. Niemal automatycznie wiele osób idzie do kuchni i przygotowuje poranną kawę, przekonanych, że to właśnie ten napój daje im impuls potrzebny do dobrego rozpoczęcia dnia. Tymczasem w pierwszych minutach poranka organizm podejmuje kluczową decyzję. Może uruchomić procesy sprzyjające zachowaniu masy mięśniowej, albo przeciwnie, wejść w cichy stan stopniowego wyniszczania. Najbardziej niepokojące jest to, że ten wybór następuje jeszcze przed wyjściem z domu czy rozpoczęciem jakiejkolwiek aktywności. Dlatego nierzadko można usłyszeć osoby, które twierdzą, że prowadzą zdrowy tryb życia, odżywiają się w zrównoważony sposób i codziennie spacerują, a mimo to czują, że ich siła słabnie. Wchodzenie po schodach staje się trudniejsze i pojawia się wewnętrzny lęk przed pogorszeniem kondycji. Prawda jest taka, że nie wszystko w ich nawykach jest niewłaściwe, lecz jeden drobny szczegół, powtarzany każdego ranka, może niweczyć ich wysiłki, nawet jeśli nie są tego świadomi. Ten pozornie nieszkodliwy gest nie powoduje bólu ani natychmiastowego dyskomfortu, ale może dezaktywować istotny sygnał biologiczny odpowiedzialny za utrzymanie siły wraz z upływem czasu. Gdy dzieje się to regularnie, mięśnie stopniowo słabną, podczas gdy dana osoba sądzi, że postępuje właściwie. Zrozumienie, co zachodzi w organizmie na początku dnia, pozwala spojrzeć na tę rutynę z innej perspektywy i uświadomić sobie, że przy minimalnej i świadomej korekcie można pozytywnie wpłynąć na sposób starzenia się organizmu, bez uciekania się do skrajnych metod czy wyczerpujących wysiłków. Na początku nowego dnia organizm może funkcjonować optymalnie tylko wtedy, gdy otrzyma odpowiedni sygnał. W obszarze zdrowia istnieje wewnętrzny mechanizm, który działa jak kluczowy regulator równowagi organizmu i decyduje o tym, czy ciało przechodzi w tryb utrzymania, czy w stan postępującego zużycia. Gdy regulator ten zostaje właściwie aktywowany, organizm lepiej wykorzystuje energię, ogranicza ciche procesy zapalne i nadaje priorytet zachowaniu masy mięśniowej. Jeśli jednak sygnał ten zostanie przerwany już na wczesnym etapie dnia, organizm zmienia strategię i skupia się wyłącznie na przetrwaniu, odkładając na bok naprawę i wzmacnianie.
Zaskakujące jest to, że taka zmiana może nastąpić w pierwszych minutach poranka, bez choroby czy wcześniejszego urazu, jedynie z powodu bardzo rozpowszechnionego nawyku. Wiele osób wstaje z pustym żołądkiem i spożywa mocną kawę z dodatkiem cukru, miodu lub słodzonych mlek, wierząc, że daje im to natychmiastowy zastrzyk energii. Dla dojrzałego organizmu taka kombinacja może być odczytana jako sytuacja alarmowa. Poziom glukozy gwałtownie rośnie, uruchamiane są reakcje związane ze stresem, a organizm koncentruje się na opanowaniu tego zaburzenia zamiast na regeneracji. Efekt nie jest natychmiastowy ani bolesny, lecz z czasem objawia się w postaci zmęczenia, utraty stabilności i poczucia słabości, które często błędnie przypisuje się upływowi lat. Nawet osoby aktywne, o pozornie zdrowych nawykach, mogą doświadczać takiego pogorszenia, bez zrozumienia przyczyny, dopóki nie przyjrzą się temu, jak zaczynają swoje poranki. Skorygowanie sygnału, jaki organizm otrzymuje w pierwszych chwilach dnia, może przynieść zauważalną różnicę. Nie chodzi o intensywniejsze treningi ani radykalne zmiany, lecz o umożliwienie organizmowi ponownego uruchomienia naturalnych procesów utrzymania. Zrozumienie tego szczegółu pomaga pojąć, że osłabienie nie pojawia się bez powodu, lecz często jest konsekwencją błędnego polecenia, powtarzanego każdego ranka bez świadomości jego rzeczywistego wpływu. Gdy organizm od samego rana otrzymuje niewłaściwy sygnał, przestaje inwestować energię w wzmacnianie się i ogranicza się do zarządzania wewnętrznymi zaburzeniami, takimi jak skoki poziomu cukru. Nawet niewielka ilość substancji słodzących rano może zakłócić naturalne procesy regeneracji. Do tego dochodzi kolejny częsty nawyk. Picie kawy na całkowicie pusty żołądek, co wielu osobom kojarzy się z większym pobudzeniem, lecz w rzeczywistości wywołuje uogólnioną reakcję napięcia. Organizm przyspiesza, pozostaje w stanie czujności i priorytetowo traktuje przetrwanie zamiast odnowy, co z czasem prowadzi do uczucia słabości, ciężkich nóg i szybkiego zmęczenia. Trzecim czynnikiem, który często umyka uwadze, jest regularne spożywanie kaw ultraprzetworzonych, takich jak kawy instant czy kapsułki, zawierających dodatki i składniki utrudniające zachowanie równowagi metabolicznej. Nawyki te nie powodują natychmiastowych dolegliwości ani wyraźnych sygnałów ostrzegawczych, lecz działają powoli, sprawiając, że siła z roku na rok maleje bez wyraźnej przyczyny.
Dobrą wiadomością jest to, że nie jest za późno i nie wymaga to drastycznych zmian. Wystarczy skorygować sposób rozpoczynania poranka, aby wysłać organizmowi inny sygnał. Prosty gest, taki jak wypicie kawy w towarzystwie niewielkiego, naturalnego kęsa jedzenia oraz dodanie powszechnie dostępnej przyprawy, jaką jest cynamon, może pomóc w stabilizacji poziomu energii i sprzyjać stanowi wewnętrznemu bardziej korzystnemu dla regeneracji. Nie chodzi o rezygnację z kawy ani całkowitą zmianę codziennej rutyny, lecz o uszanowanie biologicznego rytmu i zapewnienie organizmowi odpowiednich warunków do lepszego funkcjonowania. Z upływem dni wiele osób zauważa drobne zmiany, łatwiejsze wstawanie, większą stabilność nóg i poranki, które przestają być tak ciężkie. Są to sygnały, że organizm zaczyna reagować, gdy otrzymuje właściwy komunikat bez potrzeby perfekcji czy skrajnych wysiłków. Wszystko sprowadza się do minimalnej korekty stosowanej z konsekwencją. Prosty gest, powtarzany każdego ranka, może realnie wpłynąć na to, jak ciało się czuje i reaguje z upływem czasu. Aby ta zmiana rzeczywiście zadziałała, kluczowe jest zrozumienie, jak wprowadzić ją w życie bez sabotowania efektów. Wiele osób sądzi, że robi wszystko właściwie, a mimo to nie dostrzega poprawy, ponieważ popełnia bardzo drobne błędy. Dlatego pierwszym krokiem jest wybór kawy możliwie jak najbardziej naturalnej, bez dodatków i przemysłowego przetwarzania, które mogłyby zmieniać jej działanie. Nie musi być droga. Wystarczy, że będzie autentyczna i prosta. Znaczenie ma także ilość cynamonu. Niewielka łyżeczka w zupełności wystarczy, ponieważ organizm lepiej reaguje na regularność niż na silne bodźce. Równie istotny jest moment wypicia kawy. Warto odczekać kilka minut po przebudzeniu, delikatnie się poruszyć i zjeść coś lekkiego przed jej spożyciem, aby ciało było w bardziej zrównoważonym i podatnym stanie. Kluczowe jest też unikanie wszelkich substancji słodzących, nawet w minimalnych ilościach, ponieważ jeden błąd wystarczy, by zakłócić sygnał, który chce się wysłać. Ta kawa nie pełni funkcji natychmiastowej przyjemności, lecz stanowi formę wewnętrznej komunikacji z organizmem. Efekty nie pojawiają się spektakularnie ani natychmiast, lecz zazwyczaj ujawniają się stopniowo. Lżejsze poranki, mniejsze uczucie ciężkości, większa stabilność podczas ruchu i bardziej równomierna energia. Kluczem jest konsekwencja, ponieważ organizm uczy się i adaptuje poprzez codzienne powtarzanie, a nie poprzez pojedyncze działania.
Gdy ta niewielka korekta jest powtarzana każdego ranka i staje się świadomą rutyną, ciało zaczyna interpretować ją jako sygnał stałej troski i reaguje w bardziej zrównoważony sposób. Wiele osób jest zaskoczonych, odkrywając, że coś tak prostego może mieć realny wpływ, lecz właśnie na tym polega jego skuteczność. Mimo to ważne jest, aby zrozumieć, że nie jest to praktyka uniwersalna ani coś, co należy stosować bez rozeznania. Istnieją sytuacje, w których warto zachować szczególną ostrożność lub nawet jej unikać, zwłaszcza u osób przyjmujących silne leki kontrolujące poziom cukru we krwi, ponieważ niektóre składniki mogą nadmiernie nasilać ich działanie i wywoływać objawy takie jak zawroty głowy, drżenie czy zimne poty. W takich przypadkach wszelkie zmiany należy wprowadzać bardzo ostrożnie i, jeśli to możliwe, pod nadzorem specjalisty. Ostrożność powinny zachować również osoby z poważnymi problemami trawiennymi, ponieważ kawa nadal jest stymulantem i nigdy nie powinna być spożywana na czczo, jeśli powoduje dolegliwości. Inną grupą wymagającą odmiennego podejścia są osoby bardzo szczupłe, z niedawną utratą masy ciała lub w trakcie rekonwalescencji, ponieważ ich priorytetem nie jest pobudzanie mechanizmów adaptacyjnych, lecz najpierw zapewnienie solidnej podstawy energii i odżywienia. Warto też pamiętać o jednej zasadniczej regule. Większa ilość nie oznacza lepszych efektów. Zmuszanie organizmu nadmiarem bodźców często przynosi skutek odwrotny do zamierzonego. Jeśli pojawią się sygnały nietypowego zmęczenia, niestabilności lub złego samopoczucia, nie jest to reakcja pozytywna, lecz wyraźna wskazówka, że coś należy skorygować lub przerwać. Na koniec pozostaje kluczowy szczegół, którego nie wolno ignorować. Zjedzenie czegoś lekkiego przed kawą. Po kilku godzinach bez jedzenia organizm ocenia, czy dysponuje wystarczającymi zasobami do regeneracji, czy też musi się chronić. Gdy kawa trafia do pustego żołądka, może uruchomić reakcje alarmowe, które niwelują znaczną część oczekiwanych korzyści. Natomiast niewielki posiłek wcześniej pomaga ciału poczuć się bezpiecznie i otwarcie reagować, co stanowi różnicę między stopniowym procesem regeneracji a cichym, narastającym zużyciem. U osób młodych rozpoczęcie dnia bez jedzenia i natychmiastowe wypicie kawy może wywołać jedynie lekką niedogodność, lecz w starszym wieku organizm interpretuje ten sygnał zupełnie inaczej. Przy braku energii ciało przechodzi w tryb oszczędzania, stawia na przetrwanie i odkłada naprawę na dalszy plan. A mięśnie są jednym z pierwszych zasobów, z których się rezygnuje.
Ten bardzo rozpowszechniony nawyk, obudzenie się, niespożycie niczego i natychmiastowe wypicie kawy, każdego ranka uczy organizm, że nie jest to bezpieczne środowisko do wzmacniania się. Dobra wiadomość jest taka, że nie potrzeba obfitego śniadania, ani zmuszania się do jedzenia bez apetytu. Wystarczy przekazać ciału niewielki sygnał bezpieczeństwa. Garść orzechów, naturalny jogurt bez cukru, mały kawałek owocu lub kromkę pełnoziarnistego chleba z odrobiną zdrowego tłuszczu. Ten prosty gest informuje, że energia jest dostępna, uspokaja reakcję stresową i pozwala organizmowi wykorzystać kawę jako wsparcie, a nie jako agresję. Wiele osób zauważa, że po wprowadzeniu tego szczegółu poranki stają się bardziej stabilne, znikają drżenia, a poczucie pewności ruchu się poprawia. Nie jest to przypadek, lecz naturalna odpowiedź organizmu na właściwy sygnał. Ostatecznie zdrowie nie zależy od nadzwyczajnych działań podejmowanych od czasu do czasu, lecz od małych decyzji powtarzanych każdego dnia. Zmiana sposobu rozpoczynania poranka może z biegiem lat przynieść głęboką różnicę. Wyraźnym przykładem jest historia starszej kobiety, która bez silnych bólów czy oczywistych chorób zaczęła odczuwać niepewność przy wstawaniu, zmęczenie przy prostych czynnościach i utratę zaufania do własnego ciała. Jej życia nie zrewolucjonizowano ani nie dodano ekstremalnych rutyn. Zmieniono jedynie poranek. Coś lekkiego przed kawą, wyeliminowanie cukru, dodanie niewielkiej ilości cynamonu i spokojne picie. Początkowo nie było spektakularnych zmian, lecz stopniowo poranki stały się łatwiejsze, ruchy pewniejsze, a przede wszystkim wrócił spokój wynikający z poczucia, że ciało znów reaguje. Nie był to cud, lecz efekt dostosowania drobnych, codziennych nawyków do realnych potrzeb organizmu. Pani Izabel nie odzyskała uczucia młodości sprzed dekad, ale odzyskała coś znacznie cenniejszego – zaufanie do własnego ciała na początku każdego dnia. Po ponad miesiącu stosowania drobnych zmian w porannej rutynie zauważyła, że może poruszać się pewnie, że nogi reagują bez wahania, a uczucie słabości się zmniejszyło. Powiedziała mi, nie staję się silniejsza w hałaśliwy sposób, ale czuję, że jestem obecna we własnym ciele. Coś, co wiele osób starszych z czasem traci. Dzielę się tą historią nie po to, by obiecywać identyczne rezultaty wszystkim, lecz by pokazać, że zmiany są częściej odczuwalne w stabilności, lekkości i pewności ruchu niż w liczbach czy zewnętrznych miarach.
Jeśli, widząc to, myślisz, że odzyskanie takiego odczucia jest właśnie tym, czego pragniesz, być może twoje ciało również czeka na mały, ale właściwy sygnał. Nie chodzi o puste obietnice ani wyczerpujące ćwiczenia, lecz o drobne codzienne korekty, lekki kęs przed kawą, filiżankę kawy przygotowaną w odpowiedni sposób i jasny komunikat wysłany do organizmu. Nie odmieni to ciała z dnia na dzień, lecz powtarzane dzień po dniu może zmienić sposób, w jaki będzie się ono starzeć w ciągu najbliższych pięciu do dziesięciu lat. Jeśli chcesz zobowiązać się wobec siebie do stosowania tego nawyku, zostaw komentarz z numerem osiem jako osobistym przypomnieniem. A jeśli znasz osobę starszą, która mogłaby na tym skorzystać, podziel się z nią tym przekazem. W następnym filmie opowiemy o bardzo prostym wieczornym nawyku, który pomaga chodzić pewniej, zmniejsza drżenie i zmęczenie pod koniec dnia oraz jest szczególnie ważny dla osób po sześćdziesiątym lub siedemdziesiątym roku życia. Ten nawyk bywa często wykonywany nieprawidłowo, co uniemożliwia organizmowi regenerację w nocy. Celem nie jest żyć dłużej za wszelką cenę, lecz żyć silnie, stabilnie i z sensem. A ta droga zaczyna się od decyzji, które podejmujesz jutro rano.